Witamy Państwa serdecznie. Ja myślę, że maluszki się już bardzo niecierpliwią. Jak widać. Ja myślę, że dzieci bardzo chciały Państwa również przywitać. Specjalne, specjalne dla Państwa przywitanie maluszki przygotowały. My jesteśmy
Przedszkolaki,
Maluszki kochane, zapraszamy wszystkich dziś na pasowanie. Wielkie brawa! A teraz dzieci podadzą sobie ręce. Podajcie ręce. Tymek, podaj ręce.
Będziemy tańczyć. Teraz pokażemy, co umiemy, tak? Malutkie misie chcą potańczyć dzisiaj. Hopsa, hopsa, skaczemy. Dobrze, dobrze,
Pięknie.
Malutkie misie chcą potańczyć dzisiaj. Hopsa, hopsa, Raz, dwa, pokazujemy rączkami. No ale, nie, ale tam usiąść. Pokażę dla malutkie misie.
Wielkie brawa! A teraz wszystkie dzieci zapraszamy na swoje miejsca. Wszystkie dzieci wracają na swoje miejsca.
Tu na linię, na linię.
Pięknie.
Nie.
Tak.
Po występach, po występach.
Ręce robią nogi tupią, tup, tup, tup. Tutaj swoją głowę mam, a na brzuszku bam, bam, bam.
Ślicznie brzuszek bam, bam.
Buzia robi a, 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 oczy patrzą tu i tam. Tutaj swoje uszy mam, a na nosku sobie gram. Wielkie brawa dla A teraz dzieci podadzą sobie ręce i zrobimy jeszcze raz duże koło.
Duże kółeczko. Tak, tak, po występach. Ale potem trochę potańczymy, tak?
Najpierw siedem kroków w przód, potem siedem kroków w tył. Tra, la, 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 i już każdy taniec zna.
Tańczymy.
I już każdy taniec zna.
Obracamy się i
Do kolegi odwróć się, podaj ręce albo dwie. Hejże hop, hejże hop, i już tańczysz tak jak ja. Hejże hop, hejże hop, i już tańczysz tak jak ja. Potem ręce weź pod bok, podskocz siedem razy hop, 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 kwiatki łapy Ten podskok, hop, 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 jaki ładny ten podskok.
Wojtuś, pokazujemy.
Wielkie brawa dla dzieci. Teraz wszystkie dzieci wrócą na swoje miejsce. Jeszcze raz pokażemy się rodzicom, jak wy pięknie umiecie stanąć. Chodź, Olusia też. Pięknie.
Będzie dobrze, tak?
Śpiewamy pięknie, głośno. Jestem
Pokaż, jaka duża jest.
wróżki.
Jakie wróżki, dobre wróżki. I urosły wróżki. Pokaż nóżki.
Urosły
Ręce, Igorek, ręce.
włosów też mam dużo więcej. Patrzcie, jak urosłem cały, chociaż byłem taki mały. Pięknie. A teraz dzieci chciałby przedstawić bardzo ważną piosenkę, ponieważ nasze dzieci już wiedzą, że mieszkają w mieście Poznaniu. Zapraszamy.
No teraz uśmiechamy się i głośno.
Poznań to moje miasto.
Pokazujemy.
Poznań to jest mój świat.
Tymuś, pokazujemy.
Głośno! Poznań, poznawać warto. Głośno!
Uwaga.
Poznań to moje miasto.
Tymuś.
Poznań to jest mój świat.
Tymuś.
Poznań, poznawać warto.
Chodź, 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 pokazujemy, chodź. Tańczymy. No to
Jeszcze raz!
tańczymy.
Poznań to moje miasto. Głośno! Poznań to jest mój świat.
Pokaż uśmieszkuj.
Poznań, poznawać warto.
Tak, Tymuś.
A teraz dzieci chciałyby zaprezentować jedną z ulubionych y, piosenek, które lubimy tańczyć na gimnastykę poranną. Robimy duże koło.
Tak, pięknie będziemy tańczyć, ale puścimy rączki, puścimy rączki. Puszczamy rączki, bo rączki będą nam potrzebne. Uwaga. I uwaga.
Raz, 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 Tupać, tupać lubię ja. Skakać, skakać lubisz ty. Baw się z nami raz, dwa, trzy. Machać, machać tak jak tak. Obróć się w kółeczko tak. Zrobić przysiad umiesz ty. Jak to zrobić przecież wiesz.
Podajemy ręce.
Koło ustaw wielka rzecz. Kole się obraca lecz. Koła balon zróbmy więc.
Balon pęka, a my? Wstajemy, wszyscy wstają.
Szybciutko jeszcze raz, szybciutko się ustawiamy. I uwaga.
Skakać, skakać, raz i dwa. Tupać, tupać lubię ja. Skakać, skakać lubisz ty. Baw się z nami raz, dwa, trzy. I machać, machać tak jak tak. Obróć się w kółeczko tak. Zrobić przysiad umiesz też. Jak to zrobić przecież wiesz. I koło ustaw wielka rzecz. Kolej się obracaj lecz. Z koła balon zróbmy więc. Balon pęka,
A teraz wszystkie dzieci pięknie ustawią się jeden za drugim. I teraz bardzo ważne zadanie czeka wszystkie dzieci. Teraz zaprezentują nam, jak potrafią pokonać prawdziwy tor przeszkód.
Ponieważ dzieci bardzo lubią słuchać piosenkę Strażak Sam, bardzo często ją też puszczamy, ale jest taka zasada. Strażak musi być sprawny i musi nabierać tej sprawności fizycznej. Dzieci zaprezentują, co wszystko potrafią, żeby być sprawnym strażakiem.
Właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie pasowanie.
Proszę.
Właśnie dzisiaj
Kochany, proszę bardzo, pokaż, co potrafisz. Proszę, przechodź.
Przedszkolakiem będę ja, hop, hop, tra, la, przedszkolakiem będę ja.
Pięknie.
Zawsze będę miły dla każdego. Chcę być dobrym przedszkolakiem i dobrym kolegą.
Skok.
Przedszkolakiem będę ja, hop, hop, tra, la, la,
No i na dół, na dół.
Na dole, Maksiu.
Maksiu.
Tu, na dole.
Mosty, mosty, proszę. No, idziemy, idziemy, Maksiu.
Maszerować do przedszkola będę razem z mamą.
I teraz hop, hop do środka.
Przedszkolakiem będę
Teraz
Przedszkolakiem będę ja.
Proszę bardzo.
Właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie pasowanie. Właśnie dzisiaj przedszkolakiem każdy z nas zostanie. Hop, hop, tra la la, przedszkolakiem, przedszkolakiem będę ja.
No Ola.
Zawsze będę, zawsze będę miły dla każdego. Chcę być dobrym przedszkolakiem i dobrym kolegą.
Szybko.
Hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę ja.
I teraz do do dziupli.
Hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę ja.
Pokaż się teraz. Jesteś cała. Pokaż się.
Czy pogoda, czy deszcz pada, zawsze wcześnie rano. Maszerować do przedszkola będę razem z mamą. Hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę Przedszkolakiem będę ja.
Nie, nie, nie. Kochana, chodź.
Właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie pasowanie. Właśnie dzisiaj przedszkolakiem każdy z nas zostanie.
I hop.
Hop, hop,
Hop.
hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę ja.
No chodź, kochanie, chodź.
Zawsze będę miły dla każdego. Chcę być dobrym przedszkolakiem i dobrym kolegą. Przedszkolakiem będę ja. Hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę ja.
Super, chodź bliżej.
Czy pogoda, czy deszcz pada, zawsze wcześnie rano. Maszerować do przedszkola będę razem z
Świetnie. Hopsa.
Przedszkolakiem będę ja, hop, hop, tra la la, przedszkolakiem będę ja.
Mateuszek. Strażaku nasz, hop tylko, kochany. No chodź, Kurek, chodź, kochany.
Właśnie dzisiaj, właśnie dzisiaj będzie pasowanie. Właśnie każdy z nas zostanie. Hop, hop, tra la Przedszkolakiem będę ja, hop, hop, tra-la-la, przedszkolakiem będę ja. Zawsze będę, zawsze będę miły dla każdego.
Cześć,
Przedszkolakiem będę ja,
Świetnie, teraz chodź tutaj.
przedszkolakiem będę.
No i Gunia.
Przedszkola będę razem z mamą. Hop, hop. Hop, hop, tra-la-la, przedszkolakiem będę ja.
Igunia, chodź tu.
Właśnie dzisiaj będzie pasowanie, właśnie dzisiaj przedszkolakiem.
Wszystkie dzieci teraz wstaną, wszystkie dzieci wstają na swoich miejscach, wstajemy, tak, pięknie. Wszystkie dzieci wstają. O tak. Teraz bardzo ważny moment, na który na pewno Państwo czekali. Przedszkolaki złożą przyrzeczenie związane oczywiście z pasowaniem na prawdziwego przedszkolaka. Przyrzekamy co dzień rano mieć buzię zawsze roześmianą.
Rączka w górę.
Przyrzekamy. Przyrzekamy nie płakać, nie szlochać i panie mocno kochać. Przyrzekamy.
Rączka, rączka, Karolinka też troszeczkę.
Przyrzekamy zabawki szanować i dookoła wszystko porządkować.
Trzy, a rączka do góry.
Przyrzekamy, choć jesteśmy jeszcze mali, zgodnie się bawić w sali.
A rączka do góry jest.
Przyrzekamy piżamę samemu składać i na spaniu nie gadać. Trzy.
Rączka w górę.
Pięknie, wielkie brawa dla dzieci. A teraz nastąpi uroczyste pasowanie przez panią dyrektor.
Bardzo Wam dziękujemy. Myślę, że rodzicom się bardzo podobało. I nie mam wątpliwości żadnych, że po dotknięciu tym czarodziejskim, zaczarowanym ołówkiem już nasze misiaczki będą w naszej społeczności przedszkolnej długo, długo, długo.
No nie za długo.
Słuchajcie, kochani, Teraz każdego z Was dotknę tym ołówkiem i powiem takie słowa. Ja pasuję Ciebie na przedszkolaka. Pasuję Ciebie na przedszkolaka. Pasuję Ciebie na przedszkolaka. Pasuję Ciebie na przedszkolaka. Ja bym chciała może, bo Państwo zdjęcia może chcecie robić, no właśnie, to może tak będziemy stać. Natalka, to może tak już. Tak, tak. Właśnie. To może będzie. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Chodź Igorek, chodź kochanie, tak. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. Może ja się teraz odwrócę. Pasuje Ciebie na przedszkolaka. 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 Pasuje Ciebie na przedszkolaka.
Chodź, Karolinka. Chodź, kochanie, chodź, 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 chodź.
Pasuje Ciebie na przedszkolaka. No proszę. Pasuje Ciebie na przedszkolaka.
Chodź, chodź, kochanie, chodź.
Pasuje Ciebie na przedszkolaka. No wszystkim wam, wszystkim wam gratuluję i jeszcze raz witam w naszej społeczności przedszkola sto trzydzieści cztery Słoneczny Świat. Lenka Adamska. Bardzo proszę. Wojtek. Wojtunek, chodź tu.
Tu jest
Bardzo proszę. Norbert. Proszę bardzo. Lenka. Karolinka Klapczyńska.
Tu, tutaj.
Tu, no właśnie, bardzo proszę. Gdzie jest Igorek? Chodź, Igorek. Chodź, kochanie, żeby Ciebie było widać. Bardzo proszę. Łukasz, Łukasz, Bardzo proszę. Jesteście dzisiaj podobni, że nie można was rozróżnić. Karol.
O, akurat.
Bardzo proszę. Tacy eleganccy. Jerzy, proszę bardzo. Majka, Majunia.
Tutaj, chodź.
Majunia, proszę, proszę bardzo. Mateusz. Proszę. Maksiu. Maksiu, kochanie, chodź. Maksiu, bardzo proszę. Julita. Proszę. Olka, Ola, Oleńka. Gdzie ty Olunia, Ola, Olunia. Tu. No tu. Kropeczki. Oleńka, proszę. Gabryś.
Tutaj.
Chodź, proszę. Proszę. Iga. Igunia. Proszę. Proszę bardzo.
Stasiu. Chodź, Stasiu. Proszę. Sylwester.
Sylwek.
Tu jest. O, tu jest. Chodź.
To ja już podejdę, proszę bardzo. I Jessica.
Jessica? Tutaj.
Proszę bardzo.
I Amelka. Chodź, kochanie, chodź.
Amelka, proszę bardzo. No teraz będziecie mogli ukochać rodziców.
Teraz sesja fotograficzna, zapraszam. I potem skromny poczęstunek słodki.
Jak potrzebna powtórka, to zrobimy powtórkę, jak nie wyszło coś.
Jeszcze raz wielkie brawa, myślę, dla wszystkich.
Brawo!
Arbi! Arbi! Chodź!
A ja też mogę dostać buziaka? No. Brawo, brawo, brawo.
Prześliczny występ.